Wrocław to miasto o dużej liczbie inwestycji zagranicznych. W wyniku tak dynamicznego rozwoju rośnie zapotrzebowanie na ludzi studiujących w języku obcym. Akademia Ekonomiczna imienia Oskara Langego we Wrocławiu oferuje studia w języku angielskim już od dwa tysiące piątego roku. Dobra znajomość języka to temat na czasie. W ofercie uczelni znajdują się dwa kierunki realizowane w całości w języku angielskim. Bachelor Studies in Finance, studia pierwszego stopnia oraz drugiego stopnia, Master Studies in Finance. Twórcą programu jest profesor Krzysztof Jajuga.
Pomysł się pojawił, myślę, że trochę więcej niż trzy lata temu. Z, tego, z obserwacji tego, co się dzieje na świecie i z obserwacji potencjału, jaki mamy my jako uczelnia, czy konkretnie wydział i konkretnie kierunek. I wtedy właściwie pomysł się pojawił. Sam wymyśliłem to, że dobrze byłoby, żeby były studia w języku angielskim z finansów, takie nowoczesne. No i od pomysłu trafiło, władze podchwyciły ten pomysł, można powiedzieć, bo uzyskałem dużo sprzyjających warunków do tego, żeby to rozwinąć. No i w tej chwili już jest rzeczywiście trzeci, trzecia edycja tych studiów. Ambicją byłoby to, żeby ten program stał się, jak to się nazywa po angielsku, International Recognized, ponieważ w zasadzie takich programów nie ma w Europie, znaczy w Środkowo-Wschodniej.
Ukończenie tego typu studiów otwiera wiele atrakcyjnych ścieżek kariery.
Studenci po ukończeniu master, być może jeszcze po zdaniu paru egzaminów, znaczy może nie nawet egzaminów, tylko zdaniu na przykład certyfikatu na Chartered Financial Analyst czy podobnego, właściwie dostają pracę w bardzo krótkim czasie, bardzo wysoko płatną w, no, w instytucjach finansowych na świecie.
Obydwa kierunki cieszą się coraz większą popularnością wśród obcokrajowców.
I was looking for a program in English in a different country, and Poland, like the program sounded really good, and that's the reason. It's on a quite high level if I compare it to Germany or Austria. I think it's high standards.
It's a great opportunity to study here. First, because there's a lot of exchange students, a lot of foreign people, so it's a good city to be a foreign here. Uh, plus the nightlife is very good. Polski jest bardzo trudny, ale ja tutaj chodzę na po polskiego język i uczę się i wiem, że będzie lepiej.
Pozytywne nastawienie to podstawa. Wybór uczelni oraz kierunku studiów jest inwestycją w przyszłość. Inwestycją, w której nie można tracić wiary w siebie. Marcin Pacholak dla kampustv, Wrocław University of Economics.